Zdrajca i krwawy kat tam Tito, nie, pardon, nie, to był pies łańcuchowy imperializmu, zapomniałem, pies łańcuchowy imperializmu Tito, prawda, zrobił taką straszną rzecz, że wprowadził dewaluację dinara. I w wyniku tego zachodni imperialiści będą płacili dziesięć razy mniej za towary kupowane w Jugosławii, a Jugosławianie będą musieli płacić dziesięć razy więcej za towary kupowane za granicą. Myślę, kurczę, to jest niemożliwe. Miałem te dziewięć lat, myślałem, coś takiego, no, niemożliwe. Więc poszedłem do babci, babcia powiedziała mi, co myśli o komunistach i w ogóle. I od tej pory, w wieku lat dziewięciu, przestałem być socjalistą.
Proszę, tam ktoś chciał pytanie.
Mam dwa pytania. Pierwsze, załóżmy, że wchodzicie do Sejmu, stanowicie siłę polityczną. Jak, jakie są szanse przeprowadzenia tych, zrealizacji tego programu w obecnej tragicznej sytuacji po Anschlussie? Po Anschlussie.
Uchwałę lustracyjną przeprowadziliśmy, będąc, mając trzech ludzi w Sejmie.
Tak, to, to prawda, ale to był, to był, to był rekord świata, natomiast w tej chwili prawdopodobnie to by nie przeszło. I drugie pytanie, y, chyba dobrze byłoby, żeby prawica się jednoczyła. Y, jakie są plany, jeśli chodzi o... W tej chwili prawica praktycznie w Sejmie nie istnieje, nie istnieje, jest poza Sejmem. Czy macie Państwo plany jakieś, a wystąpiliście wspólnie w bloku wyborczym? Wiadomo, kto jest też, Prawica Rzeczypospolitej też jest poza Sejmem w tej chwili. Jakie wy macie plany? Czy widzicie możliwość a, jakoś tutaj zawiązania jakiejś większej współpracy i stworzenia większej, większej platformy?
To znaczy pierwsze pytanie, jeśli można, no to jest chyba stosunkowo proste, bo jeżeli uzyskujemy poparcie w społeczeństwie polskim, które umożliwia nam podejmowanie decyzji ustawodawczych, no to będziemy je podejmować.
Nie, większości nie zdobędzie.
No nie, no pan mówi o, w tym momencie o, o jednak jakiejś tam możliwości decydowania, no to, to, to by było tak prosto. No natomiast może drugie, drugie pytanie to...
Jeśli obowiązuje prawo unijne wtedy i co?
Znaczy tak, jasne.
To nie jest tak proste.
Jeżeli chodzi o prawo unijne, no to proszę Państwa, warto sobie też zdać sprawę z jednego. Pan, pan Tusk, Kaczyński inni nas oszukują, mówiąc, że tam nie można, bo Unia. Trzeba też sobie powiedzieć, że to, co Unia robi w Olszewie gospodarczo jakąś tam, oczywiście oficjalnie jest wolny rynek, w praktyce się ten wolny rynek kasuje poprzez różnorakie przepisy, które siedzą po prostu przedstawiciele firm francuskich, włoskich, niemieckich tam w Brukseli. I znaczy ja mówię z doświadczeń własnej firmy, tak? I robią takie, że tak powiem, zapory, że Państwo na przykład spoza Unii nie sprowadzicie towaru tańszego na terytorium Unii, bo macie co kwartał opłacać wycieczkę biurokratów do tej fabryki, oni będą sprawdzać. Na przykład mi powiedzieli, że gdyby mikrometr który mierzy grubość blachy na Ukrainie, z której element jest zrobiony, został zmieniony w tej fabryce, to na mój koszt oni lecą wpisać numer tego mikrometru do swoich papierów. Więc koszty tego wchodzą tam w setki tysięcy złotych czy euro. Nikt po prostu nie podejmuje konkurencji w tym zakresie, ale jest też druga strona medalu. Ciągle wiele rzeczy można, ale najprościej zwalić na Unię, ponieważ nikt tego prawie nie jest w stanie sprawdzić, a biurokracja polska też ma swoje interesy. Przypomnę Państwu, że jest pół miliona ludzi, których żywimy, więc dla nich jest najlepiej powiedzieć, że się nie da, bo tam coś, no i już. Więc no ma Pan rację, że jakiś opór by był. No kwestia tej ilości ludzi w Sejmie. No jak się ma większość, to coś można robić, jak się nie ma, no to można sobie tam za przeproszeniem pyskować. Natomiast ewentualnie pohandlować, że tam wy nam dacie tutaj to, a my wam damy tutaj tą spółkę. Tak jak to robią obecne partie. Co, i przechodzę do drugiego pytania, co mieliśmy możliwość zaobserwować w ostatniej kampanii wyborczej. Jak Państwo wiecie, pan Kaczyński wpadł na pomysł, żeby wykluczyć konkurencję polityczną. E, Jako że on jest socjalistą, więc nie lubi konkurencji, ja go rozumiem, każdy lubi być monopolistą, więc on chciał być jedynym na prawo od, znaczy nie wiadomo czy na prawo, no ale on to tak nazywał. Z jednej strony chciał zastąpić S L D w socjalizmie, z drugiej strony chciał być jakąś tam opcją wobec Platformy, więc zrobił wybory i ogłosił jego brat w terminie zebrania podpisów pod listami dziesięciodniowym. Żadna partia, która nie utrzymuje się z milionowych dotacji, nie byłaby praktycznie w stanie tego zrobić. Nawet fizycznie to jest ciężko zrobić, bo trzeba zebrać około sto pięćdziesiąt tysięcy podpisów w sumie, bo to wszyscy zbieramy, więc tego tyle by było, na stosownych kartkach, zawieźć i tak dalej. Oni to zrobili specjalnie, co zresztą było widać po składzie ludzi na wybory. Forowana przez media różnego rodzaju lewackie Partia Kobiet, która wszędzie była w telewizorze, oni mówią, no nie zebrała tych podpisów. Myśmy, widząc, co się święci, poszli na rozmowy z L P R-em i z P R-em. Prawica Rzeczypospolitej, taka właściwie bardziej kadrowa partia kilku osób skupiona wokół pana Marka Jurka, plus tam jacyś ich sympatycy z samorządów, którzy siły specjalnej nie mieli, no ale jakby był pan Marek Jurek, niestety pan Marek Jurek nie wystartował wraz z nami w komitecie, także nie dostał się, popełniając kolejny błąd, do, do Senatu. I, no i było jak było w telewizji, szczęśliwie tutaj jest kamera, dzięki takiemu panu, panu Andrzejowi Wajdzie, ale przez Y pisanemu, Założyliśmy taką U P R T V, której kamera tu stoi po to, żeby, żeby ludzie mieli alternatywę. Po prostu telewizje kłamią bezczelnie i manipulują materiałami, więc myśmy nagrywali przebieg kampanii wyborczej w internecie był dostępny, no żeby ludzie sobie mogli porównać. Teraz, żeby Państwu zobrazować, jak wygląda, bo była koalicja, jakaś tam próba stworzenia. Jeżeli konferencja prasowa trwa godzinę, jest na tematy gospodarcze, a w wiadomościach państwowej telewizji, która domaga się od nas abonamentu bardzo, że nam robi dobrze, pokazują przez dziesięć sekund nas, przy czym oczywiście nie puszczają tego, co mówimy, tylko jest komentarz lektora, najczęściej jakiś, najdelikatniej mówiąc, dokuczliwy. No to to pokazuje, jak oni działają. W innych programach ja byłem w forum, mnie jeszcze wpuszczono, bo a pani Lichocka nie wiedziała za bardzo chyba, kim jestem, więc mnie wpuściła, po czym już nie dopuszczała mnie w trakcie programu do głosu. Państwo tego oczywiście nie widzicie jako widzowie, bo Państwo widzicie tylko to, co kamera główna pokazuje, natomiast kamer jest kilka i pani poza kamerą mi pokazuje, że teraz mnie dopuści do głosu, po czym się odwraca i wpuszcza innych i tak dalej, i tak dalej. No a pana Janusza Korwin-Mikke to w ogóle nie wpuściła po prostu do studia i zrobiła aferę tam od, o samego pana Urbańskiego się otarło. Tak wygląda w praktyce wolność słowa w wykonaniu PiSu, który w tej materii, przykro to powiedzieć, specjalnie nie różnił, nie różnił się niczym od swoich kolegów. No chcieli mieć monopol, to jest zrozumiałe. Co do zjednoczenia się, no nie wiemy, jak te partie przetrwają, tak? L P R jest, została bez pieniędzy podatnika. Nie wiemy, czy jest na to przyzwyczajona, do tego przyzwyczajona. Czy inni są, szczerze mówiąc, niespecjalnie się oglądamy na innych, ponieważ lepiej liczyć na siebie. Jak to mówi polskie takie powiedzenie, umiesz liczyć, licz na siebie, więc my staramy się liczyć na siebie. Natomiast no, my jesteśmy otwarci, tak? Jeżeli ktoś podziela nasze argumenty, a więc zawsze można spróbować. Niestety w tych gronie tych posłów, o których pan mówi, jest strasznie dużo socjalistów. Był taki poeta, on co prawda z drugiej strony barykady, który co prawda mówił, że są w ojczyźnie rachunki krzywd. I żeby na to nie patrzeć, jakby w przypadku suwerenności możemy nie patrzeć, że to socjaliści i być z nimi w jednym szeregu. Zawsze jest pytanie, co dalej. No ale tak jak mówię, w tym momencie mamy sytuację taką, że pan prezydent w celu przypodobania się pani kanclerz Merkel zrobił klepnięcie w Sejmie i Senacie natychmiastowe. Sprawa jest otwarta praktycznie. No i cóż, teraz będzie rządziła większością, znaczy jeszcze przez do, do potencjalnej, której nie będzie drugiej kadencji prezydenckiej pana Kaczyńskiego, albo do ich emerytury, bo <laughs> zawsze Państwo to jest zabawne, oni te takie ustalenia Janina, tam, wymyślili sobie tak mniej więcej dotąd, co nie pójdą na emeryturę, a później to już może wszystko przepaść, tak? Bo oni, oni mówią, że to jest super biznes, bo jeszcze przez pięć lat będzie można przeciągać, odwlekać decyzję. To Jak ja słyszę tę argumentację, ja rozumiem, bo przepraszam za osobisty wątek, ale ja rozumiem, że pan jeden Kaczyński nie ma dzieci, więc mu obojętne, co będzie dalej, no ale drugi mógłby się wykazać jakimś instynktem samozachowawczym, no ale nie ma go, niestety.
Proszę o następne pytanie. Tu proszę bardzo.
Ja bym dalej w tą przyszłość, która tu już została, że tak powiem, poruszona. Wygrywacie Państwo wybory. Chciałbym się dowiedzieć, jak już